Witam wszystkich, mówi ponownie Kernel. I teraz będziemy robili to, co do nas należy, czyli bronili naszych włości. Przed tymi głównie. Tak, tutaj ewentualnie może pójdzie jakieś natarcie niedługo, o ile nie przekupimy tego typa w następnej turze.
公務にござ います。
Ale na razie tą armię ja zapakuję na łódeczkę.
何を。殿に従います。
Niech się robi jakaś łódeczka. Przetransportuję tutaj. Będę szedł. Podczas gdy ty idź już tutaj do tego typa
仰せの通りに。
i będziesz go blokować, o ile dojdziesz w czas. Coś mi się zdaje, że to zbyt dużo czasu zajmie. Werbunek. Co tutaj mamy? Trzy jednostki, które mogą siedzieć i czekać. Ten typ pewnie w dwie tury dopiero dojdzie tutaj. Więc przynajmniej 5 możemy zrobić mu. Czy to się opłaca? Z 5 jednostkami przeciwko 10... 10? Chyba więcej. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14. Trochę więcej. A tutaj ile mamy? 6, 6, 12. Zwerbujemy tutaj. Czemu tu jest minus 1 i rośnie? Okej. Zwerbuję tutaj 3 pieszych samurajów. Oni mają tutaj... Tu jest jeden port. Kurczę. A ty możesz coś robić? Nie. Ty w dwie tury tych pieszych samurajów. Tak samo tu, tutaj też nic nie ma ciekawego i tu. Generalnie mógłbym na przykład tą armią tutaj iść, ale to by się zeszło bardzo długo, on by już zaczął tak zjadać.
いつで も戦いますぞ。今度は何用じゃ。
Dobra.
命ずるままに。
Skakuję tymi tu.
わかり申した。
Wy.
戦えますぞ。
Tu jest jeden nadwyżki.
どうぞご命令を。
Aha.
隊を進めてお
Piesi samurajowie bardzo się przydadzą. Wy też możecie tutaj lecieć.
備えを確かめております。
Tutaj jedna jednostka. To wy będziecie.
いつ次なるご命令を。
Tak? Szczęśliwi jesteście? Tak. To może kogoś weźmiemy. O, pieszych. Do was.
我が一族のために戦おうぞ。
Ty będziesz tutaj. O.
私はどういたしましょう。
Ty. Idziesz tutaj zobaczyć, co będzie się działo.
はい。こ こで夜を明かす場所を探隊を申さ。
Kto będzie napierał, skąd i dlaczego.
うん。
何用じゃ。
Tak, tak.
殿、その場で。
W, W, W.
殿、着地。いつでも戦えますぞ。
To będzie potężna armia.
何事だ。
Jest tutaj, jest daimyo. Wspaniale.
ご命令でしょうか。
Ty. Jeśli się uda tego przekupić.
はい、殿様。
Tego. O. A nie, mnisi są kiepscy jednak. Zapomniałem. To we dwóch możemy wziąć tego typa.
いつでも戦 えますぞ。
To się wracam tutaj.
進め。
Czy ja użyłem? Nie, jeszcze nie zatrzymałem go. Dobra, save w takim razie. Dawaj. Dobrze.
して、拙者のお役目は、そのような使命、無理でございます。
Fajnie by było też zaprzątnąć uwagę tego.
はい、殿様。
A co z tym? O, za stówkę łapówkę mogę dać.
次なるご命令に備えましょう。
Dobrze. Czy tutaj są jakieś nadwyżki? Jest jedna. Huh. Jak opór zmaleje, to wyciągnę tego Yunsatsushi stąd.
殿、何か？
いかにお使い差し上げましょうか。
Ty. Zmniejsz. O, nie, ta i tak się nie rusza. Zmniejszymy morale tej armii.
罪深き者が恐れるわし。
Nieudana próba. No cóż, nie będę miał drugiej.
私は。
公務にござりますか。
Tutaj, o, kolejny Yunsatsushi jest.
公務にござりますか。
I tutaj idzie.
なしに。
8 nadwyżki, 13 z garnizonu. Niestety trochę to jeszcze potrwa, zanim stąd wyjdę w całości. I też zanim się zregeneruje. 11 tur. Kiepska prowincja. Dobra. Na tego mi potrzeba ile?
殿、それは無理でございます。殿、の回路と。
5000 coś było. 3800 i 1200 to tak wygląda zupełnie na granicy. Więc odwołam tutaj jedną jednostkę. O. Tak powinno już się wyrobić. Dobrze, niech tu się robi i ta. Więc tutaj nic nie produkuje.
Mają na plusie? Jak oni to zrobili? Przecież jest Fujiwara na maksa. A, będzie im rosło.
何をお望みでしょう。
Najwyżej. Brak tutaj odmienne posłuszeństwo jest przewidywane, że wzrośnie. Dobra, jedną turę sobie niech się pobawią, tak?
ご命令は？
I to wygląda mi na wszystko. A moment. Jeden represji z twojego powodu? To ja ciebie lepiej użyję.
いつでも 戦えますぞ。
To sobie wracaj, łuczniku.
進め。
A ja ciebie wyciągnę. I to wyciągnę ciebie tutaj, do tej prowincji.
時間通り従うことができませぬ。
Żebym miał szpiega we wszystkich sąsiednich. Wakasa. Jak on się nazywa? Co to za ród? Fuku Harataira. Tu jest Yashima Taira. To ten drugi. Dobra, nic nie zrobisz w tej turze. Tak mi się zdaje przynajmniej. Tutaj też mam na minusie? I rośnie. Dobra, ewentualnie wczytam i zobaczę, jeśli będą jakieś bunty. To tura.
他に私へのご要望は。
Dobra, ten rosnące niepokoje w dwóch prowincjach tylko. Tej. Tak, nie mogę nic wydawać na razie. I w tej. Nie.
ご命令でしょう。
Ty przyjdziesz i będzie ok.
次なるご命令は。
No jest. O. Wolność się aktualizuje.
何事だ。
Dobra, ty wskakuj.
はは。どうぞご命令。
Ty też.
殿。
殿。
I wy.
お命じを。
Ponadto stąd wskakujecie wy.
いざ上光栄の至りに存じます。
Na łódeczkę.
殿、
Teraz wy się łączycie.
お命じを。お命じを。
光栄の至りに存じます。
Wspaniale. I płyniemy tutaj.
着実に進め。
3 tury to zajmie. Czyli on zdąży przejąć to.
何をお望みでしょう。
Niech sobie będzie i tak mi kasy nie zjeżdża. Dobra. Ty. Chodź tutaj na skrzyżowanie. Jakoś nie mogę tak idealnie na skrzyżowanie.
まだ任務の途中です。
Dobra, nieważne.
殿、行く先を変えろと。
9000 na tą armię. Dyplomacja. Mogę z kimś handlować? Zupełnie nie. Został mi tylko brat. No cóż, tak to już jest.
遅れなしに。時間通り到着。
Czyli oni idą wziąć tą na dwa baty. Anuluj werbunek. No pewnie! Będę miał więcej hajsu. Tak nie mogą werbować, skoro są oblegani.
して拙者のお役目は。
Dobra, teraz ładny trade-off. Albo
殿、何か？
uwieść. Moment. A, <laughs> zaprzątnij uwagę armii.
殿、公務にござりますか。
Albo przejąć tą armię. O, no, jak przejmę tą armię, no to wezmę na dwa baty tego.
し て拙者のお 役 目は。
Ten niech sobie zajmuje tą prowincję. Chociaż pewnie ją oleje, znając życie. No dobra, zobaczmy jak co się uda. Czy od razu da się przekupić?
決して口外は。
Dawaj. Jest!
待ち伏せいたします。
Tak! Ale tylko część.
ご用ですか。
No dobra. Część lepsza niż tylko fragment. Znaczy lepsza niż nic.
はい、殿様。
はい、殿、何か。
Ty teraz. Zmniejsz morale. Moment. Ten jest daleko i nie mogę się nim ruszyć. To jest jego bardzo duży minus.
拙者にご命令を。
いかにも
Mam dwóch soł tutaj.
はい、光栄に存じます。
Co ty możesz zrobić? Zmniejszyć morale jedynie.
はい、殿、何か。
して拙者のお役。
ご命令を。
Uwieść kogoś? Nie, nie mam hajsu na to i nawet nie chciałbym na to wydawać.
ご用ですか。
Moja deska? <laughs> Ciężka sprawa, ale mogę tymi gościami po prostu wyjść i teraz zaatakować go.
殿様。
Zawsze jakiś bonus będzie. Generalnie ja powinienem wczytać i zrobić duży zapis przed tym, bo szkoda, że nie mogę się ruszyć. Ale niech będzie jak jest teraz. Wychodzimy i atakujemy.
Tak, będzie trzeba zrobić konkretny szturm. Mamy fajną sytuację. Tutaj jest taka górka, że mogę ustawić łuczników i jeśli będą widzieć, co się dzieje tam, to będą strzelać i będzie to niedostępne dla wroga. Mogę po tej stronie i po tej poustawiać moich pieszych z naginatami. Ładny horyzoncik nam się rysuje tutaj. Nawet jest jakieś miasto. Nieźle. Dobra. Jest sucho, oni mają samych strzelających, czekamy. Czekamy. Deszcz. Szybkość przeładowania jednostek z bronią palną maleje. Łucznicy nie mogą używać płonących strzał. Podpalanie budynków i okrętów jest utrudnione, a zmęczenie jednostek ustępuje wolniej. Rozstawiamy. O, ho, ho, jest idealnie! Co prawda pod takie coś naprawdę można podejść, bez przesady. No chyba, że jest właśnie ślisko od deszczu. I to są jakieś kamienie z dużą ilością płaskich powierzchni. Ale jest bardzo fajnie. Ja nie będę na to narzekał. Gdzie jest trzecia? Jedna, druga, trzecia, okej. Teraz po dwie jednostki z każdego boku. Albo tak bardziej. To będzie dwójeczka. Wy polecicie na ten bok. Tutaj, o, tu jest granica. Co to ma być? Świeci się ziemia jak glaca. No dobra. Powiedzmy, że jest realistycznie. Sweet.
なぎなた隊招集。
Muszę ponownie podbindować. I jedynka. Rozpoczynamy. Gdzie jesteście? Idziecie, dobrze. Chowaj się, panelu. Przyspieszmy zdeczka. Idą czy nie idą? Coś idzie. Mnisi z łukami, gwardia generalska. Obydwie. Więc wszystko. O, już są tutaj. Mogą podejść?
Nie, więc bierzemy ich na dwa baty.
ご命令をお待ち申し上げます。
Dwójka. Okej, teraz odwrotnie jest niż powinno. To jest z jedynką. Bierzcie ich.
Our general is in grave danger, my lord.
Nie ma tutaj żadnego konkretnego generała, więc nie gadajcie. Nie wierzę w was. Tutaj to samo? Nie. Tutaj. Mądrzej. To powinna być jedynka. A to powinna być dwójka. Bierzcie ich. Wy za to bierzcie tych. Dobra, mnisi. Pewni siebie. Jakieś remisy, wygrywa zdecydowanie. Dobrze. Jak tutaj? Wbijamy się już w tych, tak? Tutaj prawie nikogo. Nie, wybierzecie tych, wybierzecie tych. O tak. Zmartwieni. No cóż. <laughs>
Our men are running from the battlefield.
Świetnie, gratulacje.
For display!
No to biegniecie w nich. Wy też? Nie wierzę w was. Oni biegną za nimi. Niech sobie biegną, zabijemy generałów. To co, walka wręcz? Kto może niech walczy. Dobra. Oni rozwalą tych, tak mi się zdaje przynajmniej. Do których lecimy? Tych lecimy.
Our men are running from the battlefield. Shameful display!
Zmartwieni. Chwiejni, chwiejni. Tutaj morale się straszliwie.
Ojej! Wszyscy mi uciekają! Co za żal! Prawie wszyscy. Chwiejni. Widzę, że część już się gdzieś wybiera. Dobra, z naginatami powinni sobie w miarę poradzić z gośćmi na mountach. A wy? Strzelacie do naszych biednych. Ups. Chwiejni, widzę. Raz w jedną, raz w drugą się ruszają. Dobra, rozwalić tych. Ogromne zmęczenie. Mogę wami chociaż sterować? Mogę. To co? Wy uciekacie, czy co? Strzelacie do nas. Wspaniale. Idźcie na tych. Powoli. Nie zmęczcie się za bardzo. Oni też zmęczenie, ale nie ogromne. Tak, i strzelają do naszych. Zepnijcie się trochę. Widać, że nie bardzo się spinają. Super!
Shameful display!
Rewelacja. Przegraliśmy nie dlatego, że mieliśmy gorsze jednostki czy gorsze prowadzenie, tylko przez to, że ludzie zamiast walczyć, to zaczęli uciekać. Coś nie wierzą w tą sprawę jednak na razie. Minimalna. Stracono 400, 127 zabito. No bez przesady, pozostało 43. Ha, teraz za to na pewno nie zaryzykuję ataku.
殿様。
Ten jest za daleko na jakikolwiek sensowny manewr. Przydałaby się kasa. Ale niestety. Coś czuję, że tak się poruszę.
いつでも戦えますぞ。
I zobaczymy, co się wydarzy.
So. Nie, ty musisz tutaj siedzieć, tak? 3 z postaci, ostatnie wydarzenia, 1.
はい。
O, nie musisz.
何か。
No to zmniejsz morale.
神の言葉で敵の戦意。
Udało się komuś wreszcie. <laughs> I awansował od razu. To jest taki wyczyn, że od razu trzeba awansować wtedy. Zasięg ruchu dla armii. Lub ucieczka po nieudanej akcji, lub żarliwość zachęcania armii miast. Żarliwość zachęcania armii. Haha. To może to z ruchem? Plus? Niech będzie krasomówca potem będzie. O, tak, agresor. Potem krasomówca się przyda.
私の力が。
Ty nie możesz nic zrobić, bo twoje usługi kosztują. I to dużo.
何か。
Teraz zmniejszę morale tej armii.
神の言葉で敵の戦意を喪失させます。
O, temu też się udało.
殿、光 栄に存じます。
Jakiś dobry dzień.
罪深き者。
Zmniejszono morale, ale tutaj nie ma dowódcy, więc ciekawe jak w ogóle liczyć to.
拙者のお役目は。
To pewnie dlatego się udało. Dobra, mamy tutaj przynajmniej sensowną armię z generałem.
私はどういたしましょう。
I przez to nasz dochód znacznie się zmniejszył. Okej, tutaj nie ma zagrożenia.
殿様、次なるご命令を待機中。
Tutaj też raczej nie.
殿のお言葉こそ掟。
Temperatury między rodami. Czasami jest czerwono, czasami zielono, powinno być niebiesko.
殿、何か。
お使いします。
Mam nadzieję, że tutaj nie napotkam na żadnego przygodną flotę, która będzie chciała z nami się zabawić. Ani żadnego przygodnego pirata.
して拙者のお役目は。
Co to ma być? Jakbym to przejął, to mógłbym zająć... A nie, nie mógłbym. No ale prawie, prawie mógłbym <laughs> zająć tą prowincję.
命令を。
Dobra. Póki patrzę, co tutaj się dzieje, to mam szansę na reakcję, żeby wyjść tym i przejść do tej prowincji. I nie mogę chyba nic sensownego zrobić więcej. Oprócz zażegnania tutaj. Jeden będzie, tak?
To chyba nie była prowincja, która wcześniej narzekała, więc niech będzie nadal z podatkiem. Tutaj. Potrzebuję dwóch nadwyżki. Mnie nie stać na razie na to. Ile kosztuje mnie? 53 utrzymanie tego okrętu. Tak naprawdę nie potrzeba mi dwóch. Więc zatopię sobie jeden. Dobrze. Wy płyniecie tutaj. I robię turę. Tak, ciekawe jak wpływy rosną i to sporo. To jest no, delikatnie wyszkolony Satsushi. Przybywa plus 5. Znaczy, jego modyfikator to był plus 5, tutaj plus 7. O, i znacznie rośnie. To ja to będę prawdopodobnie mógł przejąć normalnie tak jak na początku przejmowaliśmy, czyli pokojowo. I ja jestem jak najbardziej za tym. Myślę, że nawet teraz będę tak robił właśnie, że rozwijał to, co mam, plus pokojowo przejmował sąsiednie prowincje, jeśli się da. I przenosił dalej armię. Ponadto pierwsza rzecz, którą zrobię, to muszę zająć się tym i zająć się tą prowincją. Od razu jak przejmę to... A nie, moment. A, ten port należy do Echigo. Niestety. Więc dopiero jak przejmę to, zrobię tutaj coś, przepłynę, zrobię porządek i będzie już bez problemu. Ile tutaj bym zarabiał? 500. Sporo. Najbardziej to właśnie mnie ta armia kosztuje. No ale cóż. Dobra, lecimy dalej.